Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, filmiku zatytułowanym Jak usuwam jajka ze zdechniętej krewetki samicy. Otóż używam do tego wykałaczek i oczywiście pensetę. Oczywiście musimy mieć jakąś krewetkę, nie? W tym wypadku posłużymy się samiczką e, Blood Mary. Co robimy w takim, w takim momencie? Ja zawsze pozbywam się tych części, których nie potrzebujemy, nie? Czyli w tym wypadku przód krewetki nam nie jest do niczego potrzebny. Potrzebne są tylko jajka. Ja leciutko naduszam, widzicie? Jajka z krewetki. Nie wiem, czy to dobrze widać. Momencik. Lekko sobie przytrzymuję jedną ręką i delikatnie, o, pensetą wyciągam jajka. Jajka są na pęsecie, ładnie się trzymają. Oczywiście fajnie pod ręką mieć e, słoik e, z wodą. Wtedy takie jajka od razu trafiają od razu trafiają do słoika i potem przenoszę te jajka, przenoszę te jajka do, e, do inkubatora. Inkubator e, pokazywałem już wcześniej. Możecie go zobaczyć e, tutaj pod tym linkiem. Dzięki, pozdrawiam, to tyle.